Paweł, a czy ty pamiętasz, jak u nas w audycji gościli studenci lotnictwa Politechniki Rzeszowskiej ze swoim wiewiórem, który rozpostarł swoje skrzydła w naszym koncertowym studiu?
Ta. No oczywiście, że pamiętam, tym bardziej, że teraz jest bardzo dobry moment, aby do tego tematu powrócić.
Przenieśliśmy się do koncertowego studia Radia Rzeszów, a w nim trzech wspaniałych, powiedziałabym może czterech. Maciej Dubiel, Michał Wojas, Piotr Szaniec, trzech wspaniałych studentów lotnictwa Politechniki Rzeszowskiej i ten czwarty to?
To Wiewiór plus.
Może zdradźmy czym, to jest ważne.
Wiewiór. Właśnie, czym jest wiewiór?
Wiewiór jest bezzałogowym aparatem latającym zbudowanym przez studentów Politechniki Rzeszowskiej w kierunku lotnictwo, dokładnie przez Studenckie Koło Naukowe Lotników. I był zaprojektowany pod konkurs w Bezmiechowej, ogólnopolski konkurs samolotów bezzałogowych, który jest drugą częścią tak naprawdę międzyuczelnianych inżynierskich warsztatów lotniczych.
Kto z Państwa oglądał kiedyś na niebie? O, wiewiór do nas gada nawet.
Ja mam nadzieję, że to nie jest sygnał do startu.
Teraz radziłbym się odsunąć od samolotu.
Uwaga, odsuwamy się od samolotu. Wszystkie luźno umocowane sprzęty w studio poleciały, drodzy Państwo, ponieważ samolot wytworzył pewną poważną siłę ciągu.
W tym momencie ten model jest najlepszym modelem w Polsce, ale to wasz nie pierwszy model i tak naprawdę osiągający sukcesy nie tylko w Polsce.
Jeśli chodzi o Wiewióra Plus, tutaj cały czas, powiedzmy, powstają nowe pomysły, nasz zespół się powiększa z roku na rok.
Dwukrotnie do tej pory występowaliśmy w Stanach Zjednoczonych. Był to konkurs Aerodesign, który polegał na <clears throat> zaprojektowaniu i zbudowaniu modelu samolotu, który podniesie jak największą masę.
Tak podliczając najnowszą konstrukcję z całym wyposażeniem, pracą, jaką w to włożyliśmy, bo naprawdę było to bardzo, bardzo dużo ciężkiej pracy, oszacowaliśmy ten koszt na około 50 tysięcy złotych.
W naszej konstrukcji tak naprawdę brakuje tylko i wyłącznie autonomicznego lotu, nad którą właśnie pracujemy. Autopilot jest w trakcie budowy i testów. Mamy nadzieję, że na przyszły rok już pojedziemy z pełnym, bezzałogowym tak naprawdę samolotem latającym, który będzie w stanie wykonać lot po trasie zadanej, wykonać zadanie i bezpiecznie wylądować, ponieważ w tej chwili jeszcze brakuje nam tylko autopilota, a jeżeli chodzi o samą konstrukcję, jest na równi z innymi prywatnymi firmami.
No i już w maju bieżącego roku ta udoskonalona wersja bezzałogowego aparatu latającego, skonstruowana właśnie przez studentów Koła Naukowego Lotników, poleci do USA, oczywiście razem z nimi, po raz trzeci już na prestiżowe zawody SAE Aero Design, które będą tym razem odbywać się w stanie Georgia.
No ja przyglądałem się oczywiście pracy młodych lotników nad tym modelem i do dziś pozostaję pod wrażeniem. Naprawdę jestem pełen podziwu dla ich zaangażowania w realizację swojej pasji.
Przede wszystkim i to bardzo kosztownej pasji.
No ale pomyśl, gdyby tak znalazł się ktoś, kto chciałby wesprzeć ich działania, bo to jest jedyny w swoim rodzaju unikatowy projekt takiego bezzałogowego aparatu latającego i to skonstruowany w Rzeszowie, który mało tego robi karierę w USA.
Byłaby to na pewno prawdziwa innowacja.